Dzień dobry kochani. Dzisiaj y, dla zainteresowanych oczywiście kartami Tarota, dla kolekcjonerów, chciałabym przedstawić taką talię The Good Tarot. Autorką jest Colette Baron-Reid. Artystą, który pomagał jej, y, artystami, którzy pomagali jej, to jakaś Tricia Bridenthal i Jenna Della Grottaglia. Jenna Della Grottaglia jest pewnie niektórym z Was znana, bo już się z tą autorką, ilustratorką spotkałam. Słuchajcie, karty mają niesamowite obrazy. Trochę elfie, trochę takie spoza, takie coś bajkowego troszkę, takie mam wrażenie. Ponadto są też tutaj jakieś zwierzęta. Nie ma mrocznych kart, takich bardzo mrocznych. Raczej właśnie takie bajkowe, takie, takie przystępne, nie straszą. Spodobały mi się, widziałam je na jakimś filmiku i zobaczyłam kartę właśnie Księżyca, bo to jest karta Księżyca i po prostu dla mnie jest przepiękna. Bardzo mi się podoba. Yy, oczywiście pudełko sztywne. O, ciężko się otwiera. Duże. Wydawnictwo chyba Hay House. O ile się nie mylę, ale <clears throat> tak, Hay House. Dokładnie. Książeczka standardowa. Taka troszkę większa niż te takie zwykłe. sto dwadzieścia stron. Karty opisane. Jak zawsze słowo o autorach, artystach. Wszystkie karty są tutaj <clears throat> opisane, ale niezbyt szczegółowo, wiecie? Tak patrzę, więc myślę, że niezbyt szczegółowo. Po prostu jest tutaj jakiś zwykły opis, o co kaman. I to wszystko jeszcze jest dodane, jakieś, jakieś na przykład tu mamy wieżę, jest niespodzianka, tak? Chyba taka bardziej przykra. Gwiazdę jest inspiracja, więc takie znaczenia od autorki. Dobrze. No, ładna książeczka. Tutaj są takie czerwone, świecące napisy. To samo jest na pudełku.
Karty, powiem Wam, że są naprawdę duże, chociaż nie tak duże jak na przykład Druid Craft, bo są, chociaż właściwie, popatrzcie, troszkę mniejsze, troszkę krótsze, troszkę krótsze, tak, troszkę krótsze, odwrotnie, ale y, tyły bardzo fajne, więc można czytać tak czy inaczej w odwrocie. Y, Kolor piękny tego tyłu, taki zielony, tu jasny, tutaj przechodzący w ciemniejszy, ale bardzo, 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 bardzo fajny. Jeżeli ktoś czyta karty w odwrocie, to myślę, że tak, że to raczej nie jest jakieś takie y, mocno y, rzucające się w oczy. Kochani, zaczynamy od karty oczywiście głupca. Sprawdzę tylko, czy Wy dobrze widzicie. A powinniście dobrze widzieć tutaj bardziej tak. Pudełeczko odkładamy. Głupiec. Taki elf, jakby z trąbeczką. Bardzo ładny. Mak przypomina mi y, troszkę świętego Mikołaja. <laughs> Chyba przez tą brodę i okulary. Mm. Kiedyś spotkałam się z podobnym obrazkiem na jakiejś karteczce świątecznej chyba i dlatego tak mi kapłanka, cesarzowa. Bardzo ładne, bardzo ładne rysunki. Cesarz to jest lew w zbroi, słuchajcie, tutaj. Kapłan jest przedstawiony jako kobieta. A dlaczego nie, prawda? Nie ma karty kochanków, tylko jest karta miłość, więc właściwie to samo. Na wieżach są symbole lwa i to jest powietrze. Nigdy nie, nie, nie mogę tych y, symboli powietrza, ognia, wody zapamiętać. Po prostu mój mózg tego nie przyjmuje. <laughs> Gdzieś mam nawet to y, fajnie narysowane i opisane, ale y, jakoś no, nie jestem w stanie tego zapamiętać. Rydwan. Taki spokojny, taki spokój. Siła.
Ładne te karty są. Pustelnik. Słuchajcie, pustelnik to są jakieś drzwi. Jakieś drzwi z masą kluczy. Yy, niepotrzebnie jest numer karty tu na środku, bo mogli go po prostu gdzieś nawet na dole umieścić lub z boku. I tu jest głowa jakby wyryta w tych drzwiach, jakby taka rzeźba. Koło fortuny jest słońce w centrum. Pewnie tutaj jest księżyc. Jak zawsze trzeba będzie poczytać książeczkę, co autorka miała na myśli. Sprawiedliwość. No tu jest zachowane, miecz jest, jest waga, o, tylko że sprawiedliwość tutaj ślepa nie jest, co prawda, ale wiadomo. Wisielec. Hmm, bardzo ciekawy. Tak wygląda w odwrocie. On po prostu jakby sobie odpoczywał. Karta śmierci to nie jest karta śmierć, tylko transformacja, czyli przystępnie, fajnie pokazana właśnie, bo pokazana poprzez pryzmat zmiany, tak? Jest zmiana. Ta dziewczynka coś tam trzyma i coś się zmienia, jakby Feniks z popiołów. To jest częsty motyw, nie? Cierpliwość zamiast umiarkowania. Fajnie zobrazowane jest, jest ta cierpliwość tutaj. Nic nie przelewa, nic nie robi. To jest pokusa, czyli diabeł. No tak. Hmm, też ciekawe przedstawienie. Wieża, gwiazda, bardzo ładna karta. Księżyc, wspomniany przeze mnie wyżej. Też no, jest po prostu przepiękny. Przepiękny jest. Zresztą ja bardzo lubię kartę księżyca. Czy jest woda? Nie ma wody, ale jest niebo. A może i to jest woda. Tego nie wiem. Jest niebieskie. Może być i niebo, i woda. Słońce. Też bardzo ładna karta. Call, czyli y, zamiast sądu mamy wezwanie, wołanie i świat.
No właśnie. Nie jesteśmy sami jakby, nie? Są jeszcze inne światy. Nawet i równoległe. Paź powietrza, czyli yy, paź mieczy. Ja będę mówić tutaj standardowo miecze, denary i tak dalej. Messenger of Air, y, czyli y, posłaniec powietrza, nie? Czyli rycerz y, mieczy. Królowa mie y, mieczy. Bardzo y, piękny jest ten, y, jest ta ilustracja, przepiękna jest. Król mieczy i as mieczy, dwójka mieczy, trójka mieczy. Nie widać tutaj żadnego zranienia, prawda? Żadnego bólu, tęsknoty, smutku. Nie ma tutaj. Nie ma na tej karcie. Tego nie widać. To trzeba wyciągnąć po prostu, ym, może patrząc na tą kobietę, ona tutaj tak jakby ym, nosiła jakiś ból w sercu. Pewnie o to tutaj chodzi. Cztery miecze, pięć mieczy, hmm. sześć. No tu akurat y, ok. Siedem mieczy, osiem mieczy, dziewięć mieczy i dziesięć mieczy. Muszę poczytać, czym y, inspirowała się y, autorka. Czy Crowleyem, Marsylskim, y, Rider Waite. Nie wiem, bo trudno jest mi powiedzieć. Chyba swoją własną jakąś, y, jakimś podejściem własnym. Y, paź ognia, czyli paź y, buław. Oj, spadają. Rycerz buław, królowa i król. O, taki starszy od królowej. As buław, też przepiękna karta. Te czerwienie, ten buzujący jakby ogień tu widać. Widać tą energię. Piękna. Yy, dwie buławy.
Trzy buławy. Cztery buławy. Pięć buław. Sześć buław. Siedem buław. Jednorożec. <clears throat> Super. Osiem buław. Dziewięć buław. Muszę napić się kawy, bo mi oczywiście burczy w brzuchu jak zawsze. Yy, tak, dziewięć buław. Dziesięć buław. I teraz już mamy wodę, czyli puchary. Paź pucharów. Syrenka. Mhm. Rycerz pucharów. Proszę. Królowa. Piękna. I król. Też starszy, zobaczcie. No. As jako konik morski. Bodajże z perłą. Chyba. Dwa puchary to dwie rybki. Trzy puchary to trzy perły i syrena. Cztery puchary, też perły i syrena. Pięć pucharów. Też jakaś syrena, ale w muszli. Perły, konik. Sześć. O, tutaj właśnie jest taka tęsknota, wspomnienia. Coś, co było, minęło i nie wróci. Jest bezpowrotne. Siedem pucharów. Powiem wam, że nawet ciekawa talia, tylko trzeba poczytać. Osiem pucharów. Mhm. Dziewięć pucharów. Dziesięć pucharów. Budda. Dziwne, prawda? Dziwne, no bo do tej pory wszystko było w wodzie, a tu jest Budda i on siedzi jakby na jakimś ogromnym, y, mm, no, zapomniałam słowa, wodospadzie. O właśnie.
No i przechodzimy do denarów. Paź powie-, paź yy, ziemi, czyli paź denarów. Bardzo ładnie pokazany. Rycerz denarów, królowa denarów i król. Widzicie to? Jest różnica, nie? W wieku. As denarów też piękny. Dwa denary. I tu widać te wahania, te dylematy, te podejmowanie decyzji. Mhm. Trzy denary. <clears throat> Mhm. Cztery denary. Pięć. Hmm. Sześć. Siedem. Osiem. Świetna karta. Świetna karta. Dziewięć. I dziesięć denarów. I powiem Wam, co zauważyłam właśnie. To powietrze ma kolor y, niebieski. Zauważyliście to? Też to zauważyłam. Powietrze ma kolor niebieski. Ogień jest taki fioletowy, czerwony, y, żółty. Ma takie kolory właśnie. Y, woda jest też taka y, turkusowa bardziej, taka zielono-turkusowa. A denary są w odcieniach beżu, brązu, takie ziemiste kolory, nie? Tak, ziemiste. Słuchajcie, talia jest piękna. Obrazy ma y, piękne. Swoją drogą jestem ciekawa właśnie, jak y, będą wyglądały czytania z takich kart. Kiedyś na pewno zrobię i kiedyś na pewno podzielę się z Wami y, swoimi jakimiś dalszymi przemyśleniami co do tych kart.
Uważam, że autorka naprawdę, znaczy ilustratorzy naprawdę się postarali, bo karty są przepiękne. Muszę poczytać, jaką techniką są malowane, czy rysowane, czy to są zdjęcia, czy to jest, raczej na kolaże to nie wygląda, ale nie jestem też znawcą sztuki jakiejś tam, więc, więc muszę trochę o tym poczytać. I przede wszystkim, co kierowało autorką, co miała na myśli właśnie w ten sposób przedstawiając, nie? Kochani, dziękuję Wam pięknie i zapewne zrobię jeszcze jeden filmik o kartach, ale może za jakiś czas, może dziś, może jutro. I zapraszam Was do czytań na moim kanale i do usłyszenia, zobaczenia i wszystkiego dobrego.